To nasze kolejne spotkanie kandydatów do Rady Miasta z Komitetu Z Sercem dla Piotrkowa. Cieszę się bardzo, że możemy się tutaj spotkać i porozmawiać. Wiele takich pytań nurtujących mieszkańców to kwestia śmieci. I tutaj też warto powiedzieć, że ta cena, która jest w obecnej chwili w naszym mieście, to jest podyktowana tym, że wszyscy nie płacą za te śmieci. Tu powinniśmy szukać jakichś rozwiązań, dlatego że im więcej osób będzie płaciło, ta cena za śmieci będzie mniejsza, a uważam, że spokojnie mogłaby być 30 zł, a nie 35. Jak uważacie?
Tak, jak najbardziej. Natomiast pytanie brzmi, jak zweryfikować te osoby, które nie płacą? Czy najłatwiej byłoby chyba to zrobić na podstawie jakichś mediów, na podstawie zużycia na przykład wody, bo nie mamy możliwości, żeby jako urzędnik sprawdzić, tak? Czy w danym lokalu dwie osoby płacą, a mieszka na przykład 5 tych osób, to by trzeba było poprzeć czymś, jakimś tutaj dowodem.
Tu masz rację i tutaj w Piotrkowie funkcjonuje na przykład karta mieszkańca, która powinna zachęcać do tego, żeby jak najwięcej mieszkańców miało. Powinniśmy mieć wszyscy. Na tą kartę powinno być jak najwięcej udogodnień, ulg w zakupie różnych produktów, czyli powinni tutaj wchodzić przedsiębiorcy, ale to powinno być takie w jakiś sposób dwustronne, bo dzięki temu, że mieszkańcy będą mieć tą kartę, to też będzie mieć ilość tych mieszkańców wykazanych, co pozwoli nam na to, żeby móc później zweryfikować, czy wszyscy płacą za śmieci. To też było miejsce w momencie, kiedy były dodatki za węgiel, za opłaty do dopłat energetycznych, gdzie ludzie powychodzili po dotacje i później się okazało, że nagle w danym budynku mieszka więcej osób niż zgłoszonych. I to jest właśnie ten element, który w jakiś sposób poprzez marchewki, kij i marchewkę zachęcić ludzi do zgłaszania się, żebyśmy mieli pełen wykaz mieszkańców w naszym mieście.
Wiecie co, no, też jest taka sytuacja, że no nie może mniejszość płacić za większość. No każdy te śmieci jednak produkuje, a tak jest w tym momencie.
Ale tak jest w tym momencie.
Każdy te śmieci produkuje, więc wszyscy powinniśmy poczuwać się do zapłaty za te śmieci. No nie oszukujmy się, no cena za śmieci ogólnie nie jest ceną wysoką, jak na jednego mieszkańca.
To dlaczego inne gminy mogą mieć tańsze śmieci, a my musimy mieć takie drogie?
Być może dlatego, przepraszam, być może dlatego, że właśnie większość osób płaci, dlatego ten budżet jest proporcjonalnie rozłożony na wszystkich.
Znaczy może sam...
A tutaj w rezultacie mniejszość tych mieszkańców, która płaci, musi ten sam budżet uzbierać, stąd cena za śmieci jest wyższa.
To znaczy, wydaje mi się, że chodzi o to, żeby uświadomić też mieszkańców, jak to działa. Że właśnie w ten sposób, jeśli będziemy robić to uczciwie, to te koszty będą niższe.
Bardzo dobrze, właśnie po co wyłamywać otwarte drzwi? Jeżeli inne gminy potrafią, to może warto się przyjrzeć. Wiem, że funkcjonują aplikacje, które pomagają w weryfikacji ilości mieszkańców, ale też patrząc na kwestię to, co się dzieje w Europie. I tutaj powiedziałaś, Bartosz, przed chwilą fajną kwestię segregacji.
Tak, system kaucyjny, gdzie ustawa jest już podpisana w lipcu 2013 roku.
Kaucyjności.
Tak naprawdę mieliśmy to wprowadzać na początku 2025 roku. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, bo jest dużo technicznych zawiłości, ale sam system w sobie, czyli dostajemy pieniądz zwrotny za to, co kupiliśmy, czyli wchodzi w to butelka plastikowa, szklana, puszka aluminiowa. Ta cena pewnie będzie musiała być doliczona do ceny zakupu, ale ja jestem ciekawy waszego zdania, czy to nie będzie miało przełożenie na mniej tych odpadów generowanych, tak naprawdę bezpańsko wyrzucanych, no tak naprawdę czy na recykling, tak? Jak uważacie?
No to funkcjonuje, w wielu państwach to funkcjonuje i ludzie sobie chwalą, tak? Więc weźmy Niemcy na przykład.
Może warto, żeby na przykład miasto zaproponowało tym lokalnym przedsiębiorcom jakąś formę, która wesprze ich, żeby ta kaucyjność była w naszym mieście. Może zacznijmy od siebie i może to będzie się rozszerzało dalej.
Tak jak ludzie przyzwyczaili się już teraz aktualnie do paczkomatów różnych firm, tak samo można byłoby wprowadzić tutaj automaty, gdzie wrzucamy puszkę czy szkło i mamy zwrotnie jakiś bon na przykład, czy jakieś pieniądze.
To jest doskonałe porównanie z paczkomatem, bo ten system jest fenomenalny. Sam jestem <laughs> ogromnym zwolennikiem tego. I tutaj tak, i na pewno nie spadnie to w całości ten projekt, tak jak ja czytałem go na przedsiębiorców, na pewno będzie musiała partycypować gmina, miasto w jakiejś części, być może w jakiejś części odpadów, więc już trzeba będzie się zastanowić, jak do tego problemu podejść, gdzie takie maszyny ustawić, w jakich odległościach, ile ich ma być, tak, to jest super szeroki temat i myślę, że warto.
A nie myślicie, że taka kwestia to powinna być od małego wychowana? Czy nie powinna być edukacja bardziej ta świadomość wśród młodych, małych dzieci od przedszkola już nauczana?
Świadomość. Bezwzględnie.
Powinno tak być. Takie automaty mogłyby stać przy szkołach, przy dużych centrach handlowych, przy sklepach spożywczych, dlatego że tam najczęściej się poruszamy.
Sprawi, żeby to było normalne.
Wiecie o tym, że ja realizowałem taki fajny projekt w ramach budżetu obywatelskiego, gdzie zakupiliśmy ponad 1000 książek o udzielaniu pierwszej pomocy i dotarliśmy do przedszkolaków i do młodzieży szkół podstawowych. Wiecie, że te dzieci pierwszy raz miały kontakt z fantomem, pierwszy raz mogły zobaczyć, jak udzielać tej pierwszej pomocy. A tak naprawdę chodziło nam o to, żeby pokazać im, że tak, dotknąć tego i nauczyć, bo wiadomo, dziecko nie nauczy się masażu na fantomie, ale nauczy się, gdzie należy zadzwonić, Jaką informację przekazać i
Dotknąć tego fantoma, pochylić się i... Czy Bardziej nauczyć się teoretycznie,
Odwagi trochę.
tak, tej odwagi. I to jest właśnie, zacznijmy od młodzieży, od dzieci.
Nauka przez doświadczenie.
Tak, nauka przez doświadczenie. A co myślicie, czy na przykład taka nauka nie powinna być w jakiś sposób z integracją międzypokoleniową?
No, super pomysł.
Tak, zdecydowanie.
<laughs> Super pomysł, tak.
żeby to starsze osoby uczyły
Aktywizacja starszych osób w naszym mieście, gdzie absolutnie nic się nie dzieje w tym temacie. Dostęp do takich zajęć dla osób starszych, gdzie, no, powiedzmy sobie szczerze, ze swojej codziennej pracy widzę, ilu starszych ludzi po prostu jest samotnych, siedzi w domu i absolutnie uważa, że już nie nadaje się do niczego.
To ja Ci powiem tak, Magda, jesteś wolontariuszem, czynnie bierzesz udział w różnych akcjach, a zwróćcie uwagę, są miasta, które mają jakąś markę, mają produkt, jakiś symbol. Radomsko Zalewajkę organizuje raz w roku takie święto. A czy w Piotrkowie? Na przykład próbowałem kiedyś zrealizować takie zadanie pod nazwą Dzień Placka Drożdżowego. Mi zawsze placek drożdżowy kojarzy się z babcią, dziadkami, rodzinnie, z ciepłym mlekiem.
Z ciepłym zapachem.
Słuchajcie, to była świetna rzecz, tylko no nie ma tego potencjału, żeby to powielać i iść dalej. Ale zwróćcie uwagę, babcia, dzieci, co nam się kojarzy? Przecież to można by było dalej w taką integrację międzypokoleniową realizować, co zarazem byłoby symbolem w naszym mieście, promocją.
promocją miasta.
Druga rzecz, przecież Piotrków nie ma marki tak naprawdę naszej lokalnej. Znamy Jałowiec, znamy kwestię tego, co my kochamy, ale to tak naprawdę nie jest marką miejską. Może tutaj powinniśmy w tą stronę iść.
Wiesz, odnosząc się do seniorów, o których tak wspomniałeś, seniorzy boją się wyjść do ludzi, więc my powinniśmy trochę bardziej wyjść do nich, bo tu ten krok powinno miasto w pierwszej kolejności wykonać. Powinno się zaangażować również młodzież. Dlatego
Radę Seniora powinniśmy powołać.
mogłoby tak być, dlatego że o godzinie 18, nie wiem, czy macie takie samo wrażenie jak ja, miasto zamiera. Wychodzi młodzież, która tak naprawdę nie ma też gdzie się podziać, a seniorów praktycznie nie widzimy. No może gdzieś tam jakiś się pojawi na poczcie, odebrać korespondencję i więcej seniorów nie mamy tutaj na mieście. Tak jak powiedziałaś, oni są zamknięci w swoich czterech ścianach, a biorąc pod uwagę rozwój technologii, trudno uznać, żeby oni nadążali za tą technologią, aplikacjami, więc można byłoby zachęcić młodzież do takiego nawiązania relacji pokoleniowych i do nauki takiego szacunku co do osób starszych, dlatego że niestety tak obserwuję, że jest to zapomniane aktualnie.
No dobra.
Tym bardziej, że mamy uzdolnioną młodzież, która może pokazać wiele nowości seniorom i się świetnie przy tym bawić.
Jest dużo młodych ludzi chętnych, tylko nie mają tych alternatyw. Oni nie wiedzą, gdzie się pojawić, co mogą zrobić.
Nie mają.
Nie mają takiego
Pomysłu nie ma.
Słuchajcie, ostatnio przeczytałem, może to w formie anegdoty, że dlaczego do tej pory nie wprowadzono jeszcze domu spokojnej starości połączonych z domami dziecka i przy okazji ze
pomysłu.
To gdzieś się wydarzyło, tak, było
schroniskami. Gdzieś musiał być taki
Właśnie, żeby to było coś wyjątkowego, co będzie w Piotrkowie, odróżniało nas od innych.
ciąg naczyń połączonych, gdzie tak naprawdę każdy na tym korzysta, tak? To ten pomysł jest myślę, że warty
To jeżeli...
I młodzież by się czuła potrzebna, prawda, bo by robiła coś innego niż patrzenie w komórkę i ci starsi ludzie też by się czuli potrzebni, bo byliby takimi autorytetami znowu dla tych młodych ludzi, więc ta
rozważenia.
Tych wartości, które często teraz...
nauka byłaby w dwie strony.
No to jeżeli mówimy o młodzieży, o dzieciach, mówiliśmy o seniorach, a co jest w Piotrkowie dla osób 40-50 lat?
No i tu jest kolejny problem, <laughs> jeśli chodzi o to.
No właśnie, a czy nie uważacie, że tutaj w Piotrkowie powinny być przynajmniej takie stowarzyszenia wspierane przez miasto, które organizowałyby czy jogę, czy zumbę, gdzie byłaby możliwość spotkania się, ale nawet same to, co często widzimy i to coraz bardziej się rozwija w Piotrkowie, chodzenie z tymi kijkami. Wiem, że jest jedno stowarzyszenie, które to realizuje, świetnie to wykonuje, ale jak mówię, nie ma takiej współpracy, żeby to miasto zachęcało do tej
Aktywności takiej.
czynnej aktywności.
Ja z tego co wiem akurat nie morsuję, ale to wiem, że są grupy w Piotrkowie na przykład tak się aktywizują i chyba tam seniorzy też biorą w tym udział i to chyba chodzi ci, Mariusz, o coś takiego, tak?
Tak, ale to oni sami między sobą zachęcają jakby do tego.
Żeby to takie... No tak, ale są jakimś stowarzyszeniem, jakąś grupą?
Wiecie, sądzę, że tutaj co powiedziałeś, bo są grupy i to są takie różne elektony, którzy sami tworzą, ale uważam, że bardziej to powinno być zintegrowane przez miasto, bardziej dopilnowane i to miasto powinno w jakiś sposób wspierać, żeby to, co oni chcą realizować, udało się im zrealizować. Nie było tych barier takich.
Zorganizować imprezę taką tematyczną, tak? No jest milion tematów.
Jeżeli są morsy, to wspierać ich w kwestiach dotyczących co po, czyli jeżeli wyjdą, czyli sauna, czyli jacuzzi, czyli takie może przewoźne elementy, ale ten pomysł, żeby to był razem z miastem współgrał.
Tak. I babcie by upiekły ciasto po morsowaniu.
A nie myślicie właśnie a propos tych rozrywek, że w Piotrkowie jest taka tendencja bardziej, że czy to lokale gastronomiczne, czy jakąś oferujące jakąś rozrywkę. Ja mam w głowie, nie wiem, czy się w ogóle nie zamknęła ostatnio kręgielnia w Piotrkowie.
Chyba widziałam, że jest zamknięta.
No więc właśnie, że w mieście raczej, no bo tą rozrywkę jest wolny rynek, muszą zorganizować ją przedsiębiorcy. Ktoś musi chcieć tutaj zainwestować. Więc musielibyśmy wyjść z pomocą dla takiej osoby, żeby na preferencyjnych warunkach, tak, albo żeby zacząć, no bo czasy są jakie są, są ciężkie, to
Dla przedsiębiorcy przede wszystkim.
Wiesz, przedsiębiorca musi wydać pewne środki pieniężne, które później chce odzyskać, a to się przekłada znowu na zwykłego konsumenta.
oczywiście, że tak, no, to jest inwestycja długoterminowa i tutaj myślę, że nie wiem, czy nie dobrym przykładem byłoby miasto Radomsko, gdzie tam, to już mówię o jakiejś szerokiej strefie przemysłowej, ale zaczerpnąć takiego pomysłu wsparcia, jakiegoś Na początek, tak, jakichś preferencyjnych warunków tego.
No to wchodzimy w kwestię tego, co my proponujemy. Proponujemy utworzenia przy Urzędzie Miasta Wydziału Współpracy z Przedsiębiorczością, bo tak naprawdę, żeby miasto mogło funkcjonować, to muszą być firmy, które będą zlokalizowane, które będą płaciły podatek. Ale tu nie chodzi o ten podatek, chodzi o to, żeby one się pewnie czuły, stabilnie i żeby mogły realizować swoją działalność. A po drugie, moi drodzy, brakuje czegoś takiego jak takiej integracji między przedsiębiorcami, co pozwoliłoby na to, żeby ich doświadczenia, ta wymiana tych doświadczeń pozwoli im się bardziej rozwijać. Bo wiadomo, ktoś w jakiejś jednej branży dobrze funkcjonuje, ale ktoś może mieć problemy, ale wymiana tych doświadczeń spowoduje, że będzie to lepiej się rozwijało.
Żeby czuli się bezpiecznie w Piotrkowie przede wszystkim.
Takie eventy teraz w Polsce powstają. Najsławniejszy doradca podatkowy między innymi organizuje, ale cieszą się ogromną popularnością. Zjeżdżają się ludzie z całej Polski i naprawdę dzielą się.
Ale bardzo dobrze mówisz, zobacz, powiedziałeś, my jesteśmy, powiedziałeś z całej Polski, a my jesteśmy w centrum Polski. A dlaczego nie mogą w Piotrkowie się odbywać targi danej branży? Przecież to do Piotrkowa powinni ludzie zjeżdżać z pieniędzmi po to, żeby inwestować.
Jesteśmy w centrum.
To tu powinniśmy skupiać wszystkie firmy i to my powinniśmy być rozpoznawalni jako marka piotrkowska na całą Polskę.
Zwłaszcza, że mamy dobre położenie geograficzne, prawda? Jesteśmy przy trasie, łatwy dojazd.
Centrum Polski.
Położenie, ale nie już położenie, to mamy i przepiękny zbiornik Bugaj, który jest zaniedbany, mówmy szczerze. Potrzebne pieniądze, ale nie tylko droga, dojazd za 15 milionów, ale to powinno być kompleksowo zrobione. Oczywiście, to są potężne pieniądze, ale obowiązkiem prezydenta powinno być dbanie o to, żeby zabiegać, wychodzić, w cudzysłowie mówiąc, te pieniądze, żeby to się rozwijało. Mamy lotnisko, które jest też niedocenione. Organizowane są imprezy, ale to przez właściciela lotniska, ale nie przez miasto. Brak tej współpracy. A co sądzicie na temat współpracy z gminami ościennymi?
No, <laughs> współpraca z gminami powinna na pewno być i warunkowałoby to duże, <laughs> większe spektrum możliwości, tak? Bo w tych gminach też zasiadają ludzie z pomysłami, często blokowani też pewnie przez struktury, którzy mają właśnie ciekawe pomysły na to, żeby rozwinąć tą albo rozreklamować tą swoją gminę, żeby ją zachęcić do ludzi, żeby tam przyjechali na przykład, tak?
A ja uważam, że właśnie tak, ale ja uważam, że przede wszystkim ta współpraca z gminami powinna być na bardzo wysokim poziomie.
Albo wymienić się doświadczeniami.
Zwróćcie uwagę, jest budowana ścieżka z Przygłowa do Piotrkowa, ale nikt z miasta nie współpracuje z Sulejowem, z burmistrzem Ostrowskim po to, żeby nawiązać te relacje. Była awantura o jedną studnię, a tak naprawdę nikt nie rozmawia, żeby współpracować, podjąć tą współpracę z Sulejowem po to, żeby te tutaj najbliższe miejscowości podłączyły się pod ścieki, żeby tańsze były ścieki w Piotrkowie.
Tak, to jest podwójna korzyść. Wy zyskujecie, my zyskujemy.
Podobna
A co dwie głowy to nie jedna, jak to mówią.
sytuacja jest z Moszczenicą. Mamy praktycznie Moszczenica, czyli Jarosty, ta część jest sypialnią dla miasta Piotrkowa i ulica Michałowska, która jest tą drogą łączącą miasto z tą sypialnią. Ale zwróćcie uwagę, prosta rzecz, ta droga jest zaniedbana, nie ma chodników. Od tylu lat wnoszę o to, żeby powstał chodnik, żeby było bezpieczniej.
A to jak kamieniem w wodę. Cisza. Nie ma żadnej reakcji.
Znaczy, wiecie, bierność jest najgorsza. Ja mam takie powiedzenie, że ten, kto jest bierny, to tak naprawdę się cofa, bo wszyscy inni go wyprzedzają. Więc jeżeli będziemy tkwić w punkcie zero, my nie posuniemy się dalej. Dlatego powinno się rozwiązywać problemy i konflikty, a nie odkładać je gdzieś na bok, dlatego że ani się wtedy gmina nie rozwija, ani się wtedy miasto nie rozwija. No trzeba powiedzieć, że przepływ mieszkańców między ościennymi gminami a Piotrkowem jest duża, dlatego że ludzie mieszkają i pracują, jedni mieszkają w mieście, a mieszkają w gminie i odwrotnie, prawda?
Wyjeżdżają do miejsc pracy.
Dlatego ta współpraca powinna być zacieśniona.
I tu na koniec muszę Ci powiedzieć, że poruszyłaś bardzo ważną rzecz. Tak naprawdę zwróćcie uwagę, nasz komitet składa się z osób o różnych poglądach. Jesteśmy przedstawicielami różnych partii, ale też są i bezpartyjni. Ale co chcemy? Ponadpartyjnie iść do przodu. Chcemy budować tą markę, to porozumienie, ten program, który ma służyć ludziom.
Coś dla ludzi.
Czyli zgodą zrobimy więcej niż awanturą.
Z sercem.
Z sercem.
Sercem.